Hej wszystkim, z tej strony DeeKeyPee_PL i dzisiaj jest ze mną specjalny gość.
Dzień dobry.
Dzisiaj pokażę Wam, jak robię intro, w sensie nie intro, tylko miniaturkę jak robię. A więc klikamy taki plusik, tutaj będzie, o tu, zmontuję to jakoś. Tu będziecie mieli zablurowane ogólnie, bo to są moje zdjęcia prywatne. Teraz klikacie tu taką lupę i wpisujecie na przykład pink pastel background i wyskakują wam takie pastele, takie pastelowe, takie, wiecie, o co mi chodzi po prostu. Tu trochę mi się tego zbugowało. Dobra. I tu macie takie coś, klikacie nalepka i na przykład wybieracie takie kółko, rozciągacie to kółko, żeby było rozciągnięte. O, dobra, już jest rozciągnięte. Wchodzicie w nalepka jeszcze raz i po prostu może ja wam zrobię cięcie, żeby jak zrobię już po prostu miniaturkę, to żeby było gotowe, to widzimy się po cięciu. Okej, zrobiłem już miniaturkę, taka nie do końca, mogę jeszcze coś dodać, na przykład emoji mogę jakiś dodać. Mogę na przykład dodać emotkę. Nie stąd wybiorę tekst. Tu mam takie emotki. O, i taką emotkę dodamy. Albo nalepka.
Okej, to na tyle. Jak chcecie zapisać, klikacie tu i taka pobranie taki, o i zapisano w galerii. A ja Wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć. Ale zanim tego, pamiętajcie o pozostawieniu lajka. Jak będą dwa lajki, to zrobię drugi poradnik, jak zrobić intro, albo jak ja montuję po prostu. I w jakiej aplikacji Wam radzę na telefonie, bo takie trochę przydatna jest ta aplikacja moim zdaniem. I zostawcie łapkę w górę, dwie łapki w górę, przypominam jeszcze raz, subskrypcję z dzwoneczkiem. Napiszcie komentarz, czy chcecie następne poradniki albo jakieś gry. A ja Wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i pa pa!